Witamy Was serdecznie w rezerwacie Bobermanów. Dziś widzimy, że oba Bobermany mają nowe zajęcie. Wpatrywanie się w punkt. Jest to wyjątkowo ekscytujące zajęcie, które oba osobniki uprawiają od rana do wieczora. Widzimy, że żaden z nich nie odrywa oczu od specjalnie do tego przygotowanej piłki władzy. Oba osobniki najwyraźniej dyskutują ze sobą, co stało się tej piłce. Widzimy, że wersja miejska Bobermana odważyła się złapać piłkę. Jednocześnie, ze względu na przyjaźń, która łączy dwa osobniki, widzimy wyraźnie, że wersja miejska oddała piłkę bez problemu drugiemu z osobników. Ten jednak, nie wiedzieć czemu, nadal uprawia wpatrywanie się w nią. Być może są to charakterystyczne dla poszczególnych osobników umiejętności. Jedno jest pewne, będziemy Was informować, co u naszych Bobermanów.